Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Wodnika na sierpień 2023. Pierwszy tydzień mamy piątkę mieczy, cesarza i piątkę kielichów, bardzo ładną. Drugi tydzień królowa buław, Gwiazda pomyślności, dziesiątka buław. Trzeci tydzień jest trójka monet, kochankowie i as buław. Czwarty tydzień tylko, żeby chyba jednak trzeba było tak. Trójka kielichów, piątka buław. Co tam dalej mamy? Dwójka buław. Dwójka buław i co to tam by jeszcze mogło być? Mógłby być paź monet i... No i dobrze. To tak, piątka mieczy na samym początku. No to może być jakaś sytuacja konfliktowa, jakaś nieudana relacja z drugą osobą lub jakiś inny problem. Natomiast karta ta mówi przede wszystkim o uznaniu ograniczeń, czyli jest coś ograniczającego i dobrze by było to ograniczenie potraktować jako wyzwanie, jako lekcję. No obojętnie, czy to jest właśnie ta nieudana relacja z tą drugą osobą, czy jakaś inna sytuacja. Dobrze by było uznać to jako lekcję i zmobilizować się do zmiany tej sytuacji poprzez zmianę myśli, bo to jest karta myśli, więc to nie jest tak, że wszyscy tu na was się uwzięli, tylko po prostu wy tak coś tutaj tak myślicie, że ktoś czy was zranił, czy dotknął, czy zdenerwował, czy zasmucił, czy jeszcze coś innego, no po prostu takie macie przekonanie i ta osoba rzeczywiście może być toksyczna, to nie o to chodzi, jaka jest ta osoba, tylko chodzi o nasze reakcje. Tu by było dobrze reakcję zmienić po to, żeby sobie podwyższyć wibracje i rzeczywiście to zrobicie, bo tam już macie cesarza i macie też spełnienie jakiegoś życzenia macie. O. Czyli bardzo dobrze tam już się dzieje później. No ale tutaj jest też to lekcja akceptacji, jeszcze tu powiem, no bo jednak no jest to lekcja taka nawet nie podwójna, a taka potrójna czy poczwórna, czy nie wiadomo jeszcze ile tam można tych lekcji się dopatrzyć w tym wydarzeniu. Bo te wydarzenia wszystkie takie przykre, one są po coś, one są po coś. No tu też jest później w czwartym tygodniu jeszcze jakiś konflikt, ale to jest wszystko po coś. To jest po to, żeby to nas czegoś nauczyło. Jest to doświadczenie ważne, z którego sobie weźmiemy lekcje, czy jakieś wnioski powyciągamy na przyszłość.
Także tu no, trzeba coś zrobić inaczej, a przede wszystkim sobie pomyśleć inaczej i wtedy wychodzicie z tych niskich wibracji, nie czujecie już się dotknięci, bo to już po prostu zamykacie to, idziecie dalej. Co macie? Cesarza i dziewiątkę kielichów. Dziewiątkę kielichów, spełnienie życzenia. Może być tych spełnień tu nawet i więcej, bo cesarz tak tu mocno promieniuje, że no i jeszcze gwiazda jest, no i jeszcze królowa buław potem. Też obok gwiazdy jest królowa buław, także macie już tutaj energię sukcesu. I to nie są żarty, bo tego tu jest sporo. Sporo dobrych kart. Czyli po tej kiepskiej, z której, no, po tej kiepskiej energii, no, macie tutaj lepsze wibracje, natomiast chodzi o to, żeby z tamtego lekcję wyciągnąć. No i cóż mówi ten cesarz? Co on takiego tutaj mówi? No, reprezentuje siłę, sukces materialny przede wszystkim, ale nie tylko, bo to jest też autorytet rodzinny też może być. Może to być ojciec, może być dziadek. No w każdym razie obojętnie, to nieważne, bo tutaj płeć nie gra roli, to może być też głowa rodu kobieca, czemu nie? W każdym razie głowa rodu, która tutaj ma jakiś autorytet, ma coś do powiedzenia w rodzinie, w domu, czy w firmie, bo też w firmie może mieć, czyli może to być ktoś na kierowniczym stanowisku, może to być też budowanie swojej firmy, czy od początku, czy nie od początku, no w każdym bądź razie pod względem materialnym tutaj dobrze Wam się wiedzie, jest to czas stabilizacji. Możecie przełożyć marzenia na rzeczywistość, no i właśnie robicie to, no dokładnie to robicie, no tu widać w trzech, a właściwie nawet w czterech kartach, że robicie to w galopującym tempie i Wam się to udaje, jesteście tu już zadowoleni bardzo, w przeciwieństwie do tej energii, co było na początku, przypomnę. Tu jeszcze jest możliwe założenie firmy, no ja już tam wspominałam, ale co tu jeszcze może być? No taki respekt ze strony podwładnych, powiedzmy, czy współpracowników, też coś takiego może być. Cóż jeszcze? No władzę tu macie jakąś, ale tu nie chodzi o to, żeby na siłę rządzić innymi ludźmi, tylko chodzi o to, że macie ten autorytet, bo macie wiedzę. Macie już jakąś wiedzę, macie jakieś doświadczenie i dlatego stanowicie autorytet dla innych osób, czy to współpracowników, czy podwładnych, czy osób w rodzinie. Tutaj sami decydujecie o sobie i swoim życiu, czyli jest tu bardzo duża decyzyjność. Co prawda lekkości tu nie ma za wiele, ale ta lekkość zaraz za chwilę się już pojawia, także nie będziemy narzekać, że tu nie ma lekkości, ponieważ lekkość jest i w tej dziewiątce pucharów, i tutaj w Królowej Buław.
No jeszcze potem gwiazda jest bardzo fajna, ale nie chcę tak już do przodu za dużo. No, co tu mamy? Spełnienie jakiegoś życzenia. Każdy ma inne życzenie, więc ja nie powiem, jakie życzenie komu się spełni, bo to zależy, jakie kto ma i jakie kto ma warunki, jakie kto ma podejście. Chociaż tu wibracje Wam wzrastają, jeszcze tam widać w tej królowej buław. Także tu faktycznie, no, trzy karty mówią, cztery, przepraszam, karty mówią o tym, że przekładacie marzenia na rzeczywistość. Wreszcie. Te marzenia, których do tej pory nie mogliście spełnić, tutaj możecie, ponieważ co? Po pierwsze, macie poczucie wolności, macie zdolności wiedzy i doświadczenie. Po drugie, macie tutaj już, nabywacie więcej też lekkości, zadowolenia z siebie. Tu może być też samorealizacja i tu zresztą też. Królowa Buław mówi też o dużej atrakcyjności, czyli jesteście odbierani przez swoje otoczenie jako osoba atrakcyjna, osoba z charyzmą, osoba, która ma coś do powiedzenia sensownego, z którą warto porozmawiać, w którą warto nawet się zapatrzyć, no bo to jest w ogóle atrakcyjność, może odnieść się też do związku, tym bardziej, że tu jest karta kochanków, jest as buław, no tu jakaś namiętność też się pojawia w trzech kartach. No ta królowa buław, ona też jest namiętna, także tu może się pojawić namiętność w drugim i w trzecim tygodniu, jeszcze w czwartym. Wesołe życie towarzyskie też może być. Cóż jeszcze? Pewność siebie, no jest zaznaczona i w cesarzu, i w królowej buław. Atrakcyjność, no, może też powodować, że będziecie przyciągali klientów w miejscu pracy. To też jest rodzaj atrakcyjności, no taka charyzma, taka pewność siebie. Jesteście tu w wysokich energiach, więc tu ludzie na was patrzą jako przedstawiciele sukcesu, jako osoby zdolne osiągnąć sukces lub już go osiągnęły, no bo jednak cesarz to jest jednak ktoś. Ani on nie jest biedny, ani on nie jest głupi, no on tutaj ma coś dużo do gadania i królowa buław też sobie nie daje w kaszę dmuchać, także bardzo mocne, mocne karty tu są. Jeszcze jest gwiazda, to jest też karta dużych arkan, wielkich arkan, podobnie jak cesarz, także ona, jej światło będzie promieniowało dłużej niż w tym jednym tygodniu, tylko dłużej na pewno. Więc cóż to takiego? No jest to światło, które Wam będzie przyświecało i skąd ono się bierze? No to są podpowiedzi przede wszystkim ze strony Waszej duszy tutaj, ale żeby je usłyszeć, no to trzeba się wyciszyć. A jeżeli będziecie słuchać głosu własnej duszy poprzez głos serca, to pewne zdarzenia szczęśliwe, pewne szczęśliwe zbiegi okoliczności będą się mnożyć w Waszym życiu.
I pomyślność. Gwiazda zapowiada pomyślność. Ile tej pomyślności? No tyle, ile jej sobie sami weźmiecie. <clears throat> Bo to od was zależy, ile czego bierzecie. Jeżeli weźmiecie na swoje barki za dużo ciężaru, tak jak tu jest pokazane, to będziecie mieli za dużo ciężaru. Dokładnie to, co weźmiecie. Więc tu chodzi o to, żeby nie brać na siebie ciężaru, tylko żeby brać to, co fajne jest, to, co fajne i wy to potraficie, bo w pierwszym tygodniu to było pokazane, że bierzecie z życia to, co najlepsze. Potraficie brać to, co najlepsze, czy to jakieś przyjemności, czy jakieś inne dary losu, bo tu one są pokazane, te dary losu. One są pokazane w formie kielichów i w formie owoców. Ale to nie muszą być koniecznie materialne, bo to jest karta w ogóle uczuć, także tu pozytywne uczucia, dużo radości przede wszystkim. Natomiast tu, gdzie to przeciążenie, no to właśnie gwiazda, słuchajcie gwiazdy, to ona wam powie, czy macie na swoje barki brać te wszystkie ciężary, które tu dźwigacie w drugim tygodniu. No niekoniecznie, bo to akurat może doprowadzić do bólu kręgosłupa na przykład. Więc tutaj by było dobrze zrzucić z siebie ciężar, przynajmniej jego część, no bo wiadomo, że wszystkiego nie możemy zrzucić, bo mamy takie obowiązki, których pozbyć się nie bardzo możemy czasami. Na przykład obowiązki związane z opieką nad dziećmi, czy tam jakieś jeszcze związane z pracą zarobkową. No nie wszystko da się porzucić oczywiście, ale to, co jest niepotrzebne, te zbędne ciężary, jakiś zbędny balast, to trzeba by zostawić ze sobą. I co tu macie? Macie możliwość podpisania nowej umowy lub umowy zlecenia. No i czy to będzie nowa praca, czy to będzie w ramach starej pracy, w każdym razie jakaś nowa umowa tu może być. Ale dobra wiadomość jest też taka, że tu możecie być docenieni, czy to przez klientów, no bo jesteście postrzegani jako osoba ciekawa, osoba potrafiąca Eskimosom sprzedawać lodówki, tak dosłownie, bo macie dar przekonywania, macie pewność siebie i to też tutaj będzie procentowało, natomiast wasze umiejętności też są wysokie. Też są wysokie, no, w wyniku doświadczenia, bo jesteście już osobami doświadczonymi. No i w wyniku doświadczenia zbieracie dobre tutaj recenzje, czy dobre opinie mogą tutaj się pojawić. Co dalej? Kochankowie, no tu jest konieczność dokonania wyboru. Czyli cieszycie się takim powodzeniem, co widać tu, tu, tu i tu. Cieszycie się takim powodzeniem, że no, macie tu albo dwie partnerki, albo dwóch partnerów, albo więcej ofert pracy niż jedną. Czyli to, co ja tu mówiłam, że jest możliwość do podpisania nowej umowy, to właśnie może też mieć z tym związek, że tych możliwości wyboru oferty pracy <laughs> będzie też więcej niż jedna. No i tu trzeba się zastanowić, a przede wszystkim znowu posłuchać głosu serca, tak jak tam mówiłam w przypadku gwiazdy, No to to samo powiem i tutaj, że tutaj ten wewnętrzny głos, te wewnętrzne podpowiedzi będą najważniejsze, bo wasze serce najlepiej będzie wiedziało, co jest dla was dobre. Czyli jeżeli będą to dwie oferty pracy, bo tutaj mówiłam o możliwości jakiejś nowej umowy o pracę, czy umowy zlecenia, no to wy wybieracie intuicyjnie, byłoby dobrze przynajmniej, wybieracie taką pracę, która jest zgodna z wami. I tak samo jeśli chodzi o wybór partnerów czy partnerek, bo mówiłam, że macie tutaj powodzenie. Więc tak samo tutaj wasze serce będzie wiedziało, na czyj głos czy na czyj widok żywiej reaguje, szybciej bije, no szybciej jak szybciej, ale chodzi o to, żeby wybrać właśnie zgodnie ze sobą, zgodnie z głosem serca dla swojego dobra. I teraz tak, as buław, tu mówiłam o tej namiętności, no bo jest i królowa buław namiętna, i ten as buław mówi o namiętności. I tu też mogą być jakieś flirty czy spotkania w wesołym towarzystwie, jakieś imprezy też mogą być, ale też może być namiętność. No to trzy karty na temat namiętności, no i tu jeszcze kochankowie, którzy, ta karta też mówi o namiętności między innymi, ale też mówi o spotkaniach romantycznych. No możliwość na zaręczyn też jest dla niektórych, nie mówię, że dla wszystkich, no w każdym razie przede wszystkim jest to karta wyboru, o czym już mówiłam. Czyli tu wybieracie zgodnie z głosem serca, jest ta namiętność, są te spotkania. No może być jakiś ślub, wesele, czy to wasz ślub, czy kogoś z otoczenia, czy kogoś z rodziny. W każdym razie bierzecie udział w imprezie. To mogą być też wakacje, o może pokażę dosłownie, mogą być wakacje, ponieważ no widać tu plażę, widać morze. No niektórzy wolą góry niż morze, ale to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że wakacje też tutaj są w potencjale, czyli część Was pojedzie na wakacje, a część będzie imprezować, a można połączyć jedno z drugim. No i często tak jest, że wakacje łączą się z imprezami jakimiś, z przebywaniem w wesołym towarzystwie. No dużo radości. Tu jest dużo radości i tu jest radość. No tu jeszcze bym dodała, że może być jakaś dobra wiadomość. Nowa wiadomość, dobra wiadomość, nowa szansa. To może być szansa na nowe działanie, czyli może to być faktycznie związane z tą nową pracą, bo tutaj mówiłam o tym podpisywaniu umów. Może być to związane z tą nową pracą, ale może być też związane z tym związkiem i z tym życiem takim uczuciowym, no bo jest jednak karta kochanków. I co tam dalej? No jest piątka buław, tak, piątka buław. No niestety powtarza się sytuacja z początku miesiąca, czyli jakiś konflikt. Może to być rywalizacja też w miejscu pracy. No w każdym bądź razie To może być konflikt wewnętrzny lub zewnętrzny, jeszcze dodajmy. No tutaj znowu jakaś lekcja będzie czegoś uczyła. Może będzie uczyła akceptacji, a może wzajemnego zrozumienia. Też tak może być. Czegoś będzie uczyła, warto by było się zastanowić, czego ta lekcja nas tu uczy. No i znowu wybór. Znowu wybór po raz drugi, tu mówiłam kochankowie, wybór między dwiema partnerkami lub dwoma partnerami lub między ofertami pracy. Natomiast tam jest wybór drogi jakby, wybór drogi, ale to też może dotyczyć życia osobistego lub życia zawodowego. To może dotyczyć wszystkiego, ale chodzi o ten wybór, żeby tu znowu kierować się głosem wewnętrznym, czyli podpowiedziami ze strony intuicji. No i jest nowa praca, no i proszę, i pracujecie, <laughs> robicie coś nowego, czyli no tu jakby w kierunku pracy idzie jeden wątek, a drugi wątek, taki bardziej miłosny, też się rozwija, aczkolwiek tutaj na koniec jest pokazana praca, nowa praca. Ale mogą to być też podwaliny pod nowe przedsięwzięcia finansowe, czyli robicie coś nowego, niekoniecznie musi być to praca na etacie, ale po prostu no, zajmujecie się czymś, co naprawdę lubicie i z tego też mogą być pieniądze. Także to nie musi być koniecznie praca na etacie tutaj. Wcześniej mówiłam o podpisywaniu umów, więc tutaj możliwe, że faktycznie w tej nowej pracy będziecie, czy tą nową umowę będziecie realizować. Natomiast umowę można realizować też prowadząc własną działalność, czyli nie musicie gdzieś do kogoś iść pracować, bo tu też macie takie zdolności do biznesu, tak? Macie tak zwaną rękę do biznesu, można powiedzieć. O, tu nawet dwie ręce widać. Dwie ręce do biznesu macie. Cóż to jest? No więc nowe ziarenko, jakieś nowe ziarenko na polu tworzenia i zarabiania. Coś tu będziecie robić. No to są jakieś tu początki, tak? Po tej umowie i po tym podjęciu ostatecznym decyzji coś tu będziecie nowego robić. Trochę dziwne, że najpierw jest umowa, a potem jest podjęcie decyzji, ale to decyzję to można podejmować w każdej dziedzinie, czyli to może dotyczyć na przykład waszego hobby, że tutaj dodatkowo będziecie coś sobie robić. Oprócz tej pracy głównej coś dodatkowego na przykład możecie sobie robić. Coś, co umiecie, lubicie, do czego macie zdolności, predyspozycje. No a tu wam zdolności nie brak, bo zarówno cesarz, jak i królowa buław mówi o zdolnościach. Przede wszystkim są to zdolności kreacji, zdolności zarządzania, zdolności do pracy też macie, no jakiejkolwiek, no każdy w innym zawodzie oczywiście, ale jesteście tutaj dobrymi pracownikami, docenianymi. Być może macie po prostu dobrą opinię z poprzedniej pracy, a może będziecie mieli dobrą opinię w tej aktualnej pracy, no to są sytuacje różne, w każdym razie tu się pokazuje, że macie zdolności, możecie robić coś nowego.
Jeszcze to może być coś dodatkowego, tak jak mówiłam. I cóż dalej? No takie jakiś nowy pomysł to może być. Jakiś nowy pomysł. Tu są w ogóle dwie karty szansy. No w ogóle gwiazda też jest pełna szans, ale ja mówię w tej chwili o tych nowych tutaj, o tych nowościach, takie nowinki tu są. Są to dwie karty szansy. No i dobrze by było się uchwycić tych szans nowych. Przesłanie. Największe ciężary, jakie dźwigamy, to nasze myśli. Ciężary, no to była karta ciężarów. Dźwigacie ciężary, to może tak nie widać, jest trochę dziwny obrazek, ale to jest karta właśnie ciężarów. No i ja mówiłam, żeby zrzucić z siebie część chociaż tych ciężarów, te niepotrzebne ciężary zrzucić. A co jest niepotrzebnym ciężarem? No to tu jest napisane, o, to, ta piątka mieczy, to są te myśli takie niepotrzebne, które, no, z których by trzeba zrezygnować, czyli przyjrzeć się swoim myślom, jak myślimy o sobie, o innych ludziach, o sytuacjach, o tej sytuacji konkretnej i o tej konkretnej. Wtedy zrzucimy ten ciężar, jeżeli właśnie sobie na spokojnie spojrzymy na to i na siebie też. Także ten ciężar myśli przede wszystkim trzeba z siebie, ze swoich barków i ze swojej głowy zdjąć, żeby było lżej. Bo to są te najcięższe, największe ciężary, no one powodują największe ciężary, największy problem. Mogą nawet powodować ból głowy, czy tak jak tu mówiłam, ból kręgosłupa, czy jeszcze jakieś tam inne problemy, jakieś konflikty też to może powodować. Także te myśli są tutaj najważniejsze do wymiany lub w ogóle do pozbycia się. Można pozbyć się ich i już. Zdrówka, do usłyszenia.